Raz. Raz, raz, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy. Nie, nie.
Hajdą krzyżacy słuchani. O tam. Bo krzyżacy.
Ten sens jest robić inscenizacji za rok. Będzie okrągła pięćset pięćdziesiąta rocznica powrotu Chojnic do macierzy, a więc cieszy mnie Państwa obecność, bo ona buduje tych, którzy biorą udział w inscenizacji. Defetystów nie lubię, ale jak Pan chce przyjść na, na udeptaną ziemię, zapraszam osobiście.
Raz, raz, okej, dzięki. Teraz mam jeszcze problem z tym. Raz, dwa, raz, dwa.
Wyszurał?
Latem z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku pod mury twierdzy Chojnice, która od samego początku wojny trzynastoletniej jest niezdobytym miastem, przybywają wojska polskie pod dowództwem Piotra Dunina, marszałka nadwornego króla Kazimierza Jagiellończyka.
Za plecami. Dawać dwóch szeregu.
Piotr Dunin od tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku dowodzi wojskami polskimi w wojnie z Krzyżakami. W dniu siedemnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku pokonał Krzyżaków w otwartym polu pod Święcinem i od tego czasu kroczy na czele wojsk zaciężnych od zwycięstwa do zwycięstwa. Jednak twierdza Chojnice nie chce się łatwo poddać, gdyż broniona jest przez równie doborowe, zaciężne wojsko dowodzone przez najemnika śląskiego Kacpra Nostycza. Zdobycie Chojnic, zwanych czasami Bramą Pomorza, miało odciąć Krzyżaków od wsparcia z Rzeszy. Tu znajdowały się główne magazyny krzyżackie, tu kierowano z Frankfurtu posiłki niemieckie i stąd utrzymywano kontakty z Europą. Tak zdecydowano w dowództwie polskim. Jednak aby nie powtórzyć klęski wojsk polskich z tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku, z polecenia króla udały się pod miasto dobrze wyszkolone i dowodzone jednostki, a wraz z nimi prywatne chorągwie wielkopolskie. Dołączyły także oddziały nadworne litewsko-tatarskie pod komendą Iwana Chodkiewicza. Ponad pięć tysięcy ludzi rozpoczęło oblężenie miasta. Zastosowano taktykę otoczenia miasta szańcami i rowami. Przez okres sierpnia i września od strony Bramy Gdańskiej wzniesiono palisady. To samo uczyniono od strony Bramy Człuchowskiej. Królewska artyleria rozpoczyna ostrzał z broni palnej.
Atak z armat na mury! Ognia! Ognia! Ognia!
Krzyżacy odpowiadają równie silnym ostrzałem z hakownic.
Wojska polskie nacierają na mury przy pomocy drabin niesionych przez lekko zbrojnych, które dostawiają do murów.
Drabiny na mury!
Tak by zbrojni mogli się wedrzeć do miasta.
Chętni do wspinania na mury! Szybko, potrzebuję! Kto chciał? Na mury! Wchodzimy! Ktoś tam się chciał wdrapywać.
Jak się jednak okazuje, obrona przy pomocy halabard odrzuca drabiny. Podpalają też snopy, by dym ukrywał atak zbrojnych. Z murów leją wiadrami wodę na atakujących. Wojska korony zostają zmuszone do odwrotu.
Oj, chyba będzie jeniec. Cofamy się! Wycofujemy się z muru!
Do walki,
Artyleria przygotowywać działa!
do walki wkraczają polscy łucznicy, osłaniając ciężko zbrojnych.
Wycofywać się! Uważaj! Artyleria ognia! Stójcie! Ciężko zbrojni, stójcie! Niech oni spróbują. Szkoda ciężkich na jeńca.
Na wojska polskie naciera oddział krzyżacki. Nagły i niespodziewany atak wojsk krzyżackich naciera od strony Bramy Człuchowskiej na zbrojny oddział wojsk polskich. Dochodzi do starcia.
Hej! Pójdź, dziadku.
Wycofać się z muru! Z prawej strony nadchodzą wojska krzyżackie! Ciężko zbrojni przygotować się do ataku! Formuj szyk! Szyk! Łucznicy atakować mury! Strzelać bez rozkazu!
Chorąży z tyłu.
Gotuj się do walki, ciężko zbrojni! Krzyżacy nadchodzą z... Atakować mury bez rozkazu! Może się...
Krzyżackie twardo atakują wojska Korony.
Artyleria cały czas ładować i nacierać! Lekko zbrojni na mury!
Krzyżacy, wycofywać się!
Łucznicy tylko na mury strzelać! Ciężko zbrojnymi sobie poradzimy!
Krzyżacy, wycofywać się! Cofaj! Wycofywać się!
Nacieraj, nacieraj, wypieraj krzyżaku, wypieraj!
Wycofywać się!
Krok naprzód!
Oddział krzyżacki wycofuje się.
Wycofywać się! Szyku! Cofać!
Oddział krzyżacki zostaje ostrzelany przez łuczników polskich.
Zasłaniać tam się!
Gotuj!
Tarcze do góry!
Obrońcy, widząc, co się dzieje, zaczęli wzmożony atak z broni palnej i łuków.
Trzymać mury łucznicy, wysłać patrol jeden.
Strzelać!
Krzyżacy rozpoczynają ponowny atak.
Bracia za tyłu! Najemnicy Śląska! Naprzód!
Uderzają z impetem w oddziały wroga.
Gotuj się do ataku!
Wojska krzyżackie ponownie zostają odparte przez wojska polskie.
Wycofywać się, bracia na torów!
Napieraj, napieraj, na krzyżaków, napieraj!
Trzymaj formację! Wycofywać się z tym szyku! Wycofywać się! Dalej, wycofywajcie się!
Również tym razem wojska krzyżackie zostają zmuszone do odwrotu.
Jeszcze dalej! Pięć minut. Pięć minut!
Wszystko, co macie, załadować teraz.
Krzyżacy łucznicy! Na pomoc nam przychodźcie! Zatrzymajcie się tarczami!
Ponownie następuje wymiana ognia pomiędzy stronami. Krzyżacy i tym razem znajdują sposób.
Pięć minut minut.
Gdy przycichły odgłosy walki, atakujący udali się na spoczynek. Trzech obrońców zeszło po linie, aby uszkodzić bombardy atakujących i zniszczyć, podpalić składy prochu.
Zamiast się przeciwnikami.
Dobra, łucznicy wycofać się, lekko zbrojni wycofać się też bliżej płotku.
Krzyżacy łucznicy! Na pomoc ciężkozbrojnym!
Lekko zbrojni wycofać się za moje plecy, chodźcie.
Tak.
Teraz będzie nasz ostatni atak.
Z rozkazu Kacpra Nostycza obrońcy schodzą po linach do walki.
Alarm! Alarm! Napaść jakaś!
Strona polska, widzą, widząc jak zostają zniszczone i podpalone składy prochu, próbuje się bronić.
Łapać ich! Nie dać im uciec!
Krzyżacy stają przed obliczem Dunina, który rozkazał ich przywiązać przy szańcach.
Łapać go!
Obrońcy, widząc uwięzionych towarzyszy, postanowili pod osłoną nocy
Przyprowadzić ich do mnie!
zaatakować ponownie wojska korony.
Przyprowadzić ich. Jeden zdołał uciec. Tego przywiązać do armaty, niech posłucha sobie naszej muzyki.
Anno Domini, siedemnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku dowódca wojsk polskich Piotr Dunin postanowił ostatecznie rozprawić się z miastem. Lecz zanim to uczynił, wezwał załogę krzyżacką do poddania się. W tym celu wyszedł z flagą koronną przed mury i wezwał dowódcę wojsk krzyżackich do poddania się.
Słuchajcie, Krzyżacy. Starogard padł, nowe, inne wasze miasta też. Pomocy znikąd nie dostaniecie. Poddajcie miasto.
Jam jest Kacper Nostycz. Nigdy się nie poddamy. Góry kaczek mamy dostatek, pełno jedzenia i wody. A poza tym złożyliśmy przysięgę wielkiemu mistrzowi zakonu krzyżackiego. Po naszym trupie.
Sami żeście wybrali. Usmażymy te kaczki, których macie do oporu razem z wami. Artyleria, podpalać wszystko, co macie i ognia!
Na razie zasłonić się tarczami.
Łucznicy,
Uwaga, atak łuczników!
I tym sposobem dochodzi do kolejnego starcia.
ognia!
Rozpoczął się ostrzał miasta z artylerii ognistymi kulami i strzałami, by je spalić.
Uważaj.
Pożary są wzniecane na różne sposoby. Zaczynają płonąć mury. I tylko szczęście ratuje miasto przed całkowitym spaleniem. Kronikarz Marcin Bielski napisał: strzałami ognistymi spalono miasto tak, że czwarta część jego i spichlerze z żywnością spłonęły całkowicie. Byłoby spłonęło całe, niedługoż, gdyby nie przeszkodziła temu umiarkowana siła wiatru. Krzyżacy w akcie desperacji po raz ostatni wyruszyli zbrojnie, uderzając impetem na oddziały polskie.
Szykować się!
Tak, by uratować miasto, co było nieuchronne.
Uwaga, znowu atakują Krzyżacy, znowu się wzięli.
Jedyną szansą wojsk krzyżackich na zwycięstwo było wyrżnięcie od polskich łuczników i artylerzystów, by uratować miasto od tego, co nieuchronne.
Dajcie radę! Lecicie!
Do ataku, ciężko zbrojni!
Desperacki atak krzyżacki zostaje jednak powstrzymany przez przeważające liczebnie oddziały oblegające. Wielu obrońców poległo i tylko nielicznym udało się dotrzeć do bram miasta.
Jeszcze trochę, dacie radę.
Wyżyna ci, po kolei, wyżyna.